Cześć, z tej strony Max, firma Arkam Cars, a w dzisiejszym odcinku Audi A cztery B dziewięć, która dopiero co do nas przyjechała. W dniu wczorajszym dotarła do nas kolejna dostawa samochodów. Jednym egzemplarzem z tych samochodów była to Audi A cztery B dziewięć, wersja poliftowa, co na to wskazują od razu przednie lampy oraz przedni zderzak. Jeśli ktoś już zwrócił uwagę, dlaczego nie ma obrysów, ponieważ zdążyliśmy już lampy przełożyć, zostały zakupione europejskie. Wczoraj odbyło się nawet kodowanie, bo prawie kodziarze przyjechali do nas, to zakodowali tutaj od razu język. Map w tym egzemplarzu jeszcze nie zrobili, da się zrobić, ale jest bardzo droga licencja, więc powiedzmy mało kto się na to decyduje. Generalnie wszystko, co potrzeba oprócz map. Lampy zostały już zmienione na europejskie. Zderzak mamy z czarnym grillem oraz z czarnym znaczkiem. Z tego, co dzisiaj dowiedziałem się w A S O, oryginalnie w tym samochodzie były srebrne znaczki, ale właściciel poprzedni w Stanach Zjednoczonych sobie je wymienił. Mamy z przodu kamerę, czujniki oraz radary, więc mamy tempomat aktywny, czyli z przodu mamy najbogatszą wersję. Lampy są full LEDowe, nie matrixy. Nie spotkałem się tak szczerze jeszcze z jakąś Audi A trzy, A cztery, która by miała matrixy w Stanach Zjednoczonych. Zazwyczaj są to full LEDy. Przejdźmy sobie dalej. Alufelgi w tym wypadku mamy dziewiętnastocalowe z bardzo ładnym napiskiem Audi Sport, S-Line zewnętrzny, co sugeruje sam znaczek, oraz zderzak przedni, zderzak tylny oraz dokładki na progach. Jeśli chodzi o obramówki, są także w piano black, dlatego się nie dziwię, że ktoś wymienił znaczek srebrnego. Mamy szyberdach w tym samochodzie, keyless i mamy także kamery trzysta sześćdziesiąt w lusterkach, więc naprawdę bardzo fajna, bogata wersja. Zaraz przejdziemy do środka, ale przejdźmy sobie dalej, aby pokazać uszkodzenie tego samochodu, które jest, powiem Wam, bardzo, bardzo fajne. Samochód na aukcjach miał bardzo niewyraźne zdjęcia, do końca nie widać było tak naprawdę, co tu się stało. Jedynie co widzieliśmy, że był zdjęty zderzak, który był położony obok, były jakieś kolorki, środek był troszeczkę zdemontowany, no i finał finału było burn, czyli gdzieś samochód się palił. A okazało się, że samochód miał exterior burn, czyli zewnętrzne opalenie, musiał stać obok jakiegoś samochodu, który się palił. I mamy tak, przypaloną klapę, był przypalony zderzak, z którego tak naprawdę nie przetrwała sama skorupa, dyfuzor nie przetrwał oraz odblaski, czyli głównie te elementy plastikowe się stopiły. Tutaj listwa piano black także się stopiła, znaczek, znaczek A cztery, znaczek Quattro przetrwał, przetrwały nam radary oraz wiele innych elementów, lampy dwie się stopiły oraz trzecia, no w sumie wszystkie cztery są przytopione, ale tutaj będą także wymieniane na europejskie lampy. W europejskich lampach, a amerykańskich w wersji poliftowej troszeczkę różni się wtyczka, dlatego zamówiliśmy nowe wtyczki w A S O. Tak naprawdę do lakierowania mamy tylko te dwa elementy, czyli klapę oraz zderzak i samochód jest gotowy. Naprawdę bardzo fajny egzemplarz, który się trafił na aukcji i czasami, tak jak mówię, niewyraźne zdjęcia, nie do końca widać, co to jest, co to może być, niosą za sobą wiadomo Ryzyko, ale to ryzyko czasami się opłaca, tak jak właśnie w tym wypadku, ponieważ ta cena na aukcji była o wiele niższa niż standardowo za taki samochód można by było dać. No nie dziwię się, wiele osób zrezygnowało, widząc takie przymazane zdjęcia. Samochód, tak jak wspomniałem wcześniej, środek miał także rozebrany głównie cały tył, boczki. Wszystko w samochodzie było, brakuje tylko jednego kołka od tapicerki, który oczywiście jest już zamontowany. Poza tym tak naprawdę jest, jest wszystko, więc byliśmy bardzo miło zaskoczeni, gdy przyjechał ten samochód z tymi wszystkimi częściami, które były tak szczerze bardzo fajnie złożone, włożone do samochodu. Fotele były z tyłu poskładane, było to wszystko w pudełeczkach poopisywane, elementy typu piano black gdzieś tam były obok owinięte, tak jak widać tutaj kierownica była owinięta, mamy matę wciągającą wilgoć samochodu, to wszystko przyjechało z aukcji, czyli ktoś mądry generalnie pakował i robił zdjęcia tego samochodu. Widzimy poprawę na wielu aukcjach, coraz częściej te samochody zaczynają przyjeżdżać właśnie z takimi rzeczami typu owinięta kierownica, zaczynają dbać o to, widzą, że coraz więcej osób kupuje, a my też nieraz składaliśmy skargi o pewne rzeczy, jeśli były jakieś uszkodzenie dodatkowe, a nie wynikało to z transportu, tylko z domu aukcyjnego i staraliśmy się jakieś odzyskać pieniądze za to, więc te domy aukcyjne widzimy, że zaczynają się starać i zaczyna to coraz lepiej wyglądać. Wiadomo, jeszcze pewnych rzeczy brakuje, ale widać, że chcą iść w dobrą stronę, więc plusik dla E I czy Copart, bo głównie stamtąd się ściąga. Środek mamy także w S-Line, mamy fotele S-Line'owe, bardzo ładny welur połączony ze skórą. Ciekawa opcja, standardowo w Stanach są te skórzane fotele, tutaj mamy już takie fajne połączenie, więc już jest coś innego. Ciemna podsufitka z szyberdachem, tak jak wspomniałem, mamy już ten poliftowy wyświetlacz dotykowy, duży. Jeśli chodzi tutaj o główną konsolę, jest taka sama jak przedliftowej wersji. Troszeczkę różni nam się teraz ten panel, na którym mamy gałkę zmiany biegów, mamy taki tutaj dodatkowe miejsce właśnie na kluczyk. Zostanie w tym wypadku także wymieniony przycisk na europejskiej, na lampki przeciwmgielne, został także zakupiony w A S O. Kierownicę mamy S-Line skórzaną, z tymi boczkami dziurkowanymi, lecz nie jest ona ta obcięta, no też, też, też takie bywają. Nowsza już kwadratową poduszką nieokrągłą, podgrzewana kierownica, tempomat aktywny, tak jak wspomniałem, wirtualny kokpit, bardzo ładne też wstawki tutaj z Alcantary mamy na boczkach, fotele ustawiane, regulowane, regulacja dwustopniowa, składane lusterka z podgrzewaniem, więc taka pełna wersja, tak jak nieraz wspominam, nie zdarzają się składane lusterka w Stanach Zjednoczonych. Jest to naprawdę rzadkość. Samochód jest w pełni jezdny, możemy go sobie bez problemu odpalić. Był tutaj akumulator odpięty, więc <laughs> też mega plus dla, dla gościa, który pakował ten samochód, no bo przyjechał nam cały dobry akumulator, nie był, nie był rozładowany, bez żadnego problemu tutaj mogliśmy uruchomić taki pojazd. Przebieg sześć tysięcy dziewięćset kilometrów, osiemdziesiąt dziewięć, prawie siódemka, jak nówka samochód jest. Już ten nowy system, więc on się troszeczkę różni. Mamy język polski zrobiony, mamy już tutaj CarPlaya, który jest na Bluetoothie, więc coś z takich opcji dodatkowych. Bardzo ładny samochód, ta wersja poliftowa, niby ten lift nie był taki wielki, znaczący, ale robi robotę. Bardzo ładne są wskaźniki, które nie są jeszcze w pełni włączone, bo pełno komunikatów się wyświetla, ale już zaczynają podchodzić pod te najnowsze Audi R S, które tak, tak ładnie się prezentują, w szczególności teraz ustawione na Dynamiku, więc naprawdę ciekawe, ciekawe wyposażenie. Na sam koniec standardowo, ile taki samochód kosztuje, mniej więcej jak to wygląda na aukcjach. Ceny na aukcjach Audi A cztery poliftowej już wersji, czyli powyżej dwa tysiące dwudziestego roku, zaczynają się około czternastu do piętnastu tysięcy, a kończą się nawet na dwudziestu paru tysiącach, więc te ceny zamykają się w okolicach stu dziesięciu do stu pięćdziesięciu tysięcy już po naprawie. Tak mniej więcej trzeba to liczyć w zależności od rocznika, wyposażenia, szkody oraz wielu innych czynników. Tak jak zwykle ustalamy sobie jakąś cenę, podchodzimy z tym budżetem do aukcji, no i patrzymy tak naprawdę, co się dzieje. Jeśli jesteście zainteresowani importem samochodów ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady oraz z Japonii, koniecznie obserwujcie nasz kanał i zapraszamy także do kontaktu, który macie zawsze w opisie. I jak zwykle do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!